Ale to w jakiś sposób stało się właśnie takim wodą na młyn dla wszystkich hejterów, no to jak nie ma tego self-myofascial release, to już zero-jedynkowo rolowanie nie działa. A my wiemy, że rolowanie ma znacznie inny, szerszy aspekt i spektrum działania. Też odpowiadając na twoje pytanie, czy każdy powinien się rolować, to w mojej takiej nomenklaturze rolowanie, czyli inaczej automasaż, jest to forma takiej autokierowanej opieki, która ma za zadanie pomóc danemu pacjentowi, danemu indywiduum w ogóle podjęcie jakiejś próby, odważenie się tego, żeby spróbować w sposób niefarmakologiczny poradzić sobie z bólem, z dyskomfortem, sztywnością, być może wesprzeć też to czucie głębokie, o którym często mówimy i to, co dla mnie jest najistotniejsze, czyli pogłębić też tą świadomość i kontakt z ciałem. To jest szalenie istotne też w tym procesie zdrowienia, więc ja bym spojrzała na rolowanie nie tylko jako na to narzędzie do mobilki, ale ogólnie narzędzie szerszej pracy terapeutycznej, ruchowej, która daje nam ogólnie takie wsparcie dobrostanu psychofizycznego w zależności od tego, co pacjent potrzebuje.
Mhm.
Ale kluczowe jest to, że on jest w stanie sam sobie to wsparcie dostarczyć.